Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
To dumne, świadome i odważne kobiety, które doskonale znają swoje prawa. Politycy, którzy myśleli, że zakazem aborcji zamkną im usta, wykazali się nie tylko naiwnością, ale także czymś o wiele bardziej niebezpiecznym – brakiem zaufania do własnych obywatelek. Odbierając Polkom prawo do decydowania o sobie, odebrali im również podmiotowość. Prawa ograniczające lub kryminalizujące aborcję nie eliminują jej, nie sprawiają, że ona nagle znika. Przeciwnie, ucieka jedynie z radarów służby zdrowia. Dokąd? Wszyscy dokładnie wiemy, do podziemia, za granicę. Niestety krzywdzący dla kobiet wyrok zdyskredytowanego Trybunału Konstytucyjnego zepchnął Polskę do grupy państw o najbardziej restrykcyjnym prawie aborcyjnym. Już czas. Czas, żebyśmy oddali Polkom to, co zostało im odebrane. Możliwość decydowania o sobie. Kobieta nie potrzebuje pozwolenia ani politycznej zgody, by wiedzieć, co jest dla niej najlepsze. Najlepsze dla jej zdrowia, życia i przyszłości. To ona powinna mieć prawo do ostatecznej decyzji, a rolą państwa jest zadbanie, aby mogła dokonać swojego wyboru bez strachu i niepotrzebnych przeszkód. Nasz obecny rząd, rząd najbardziej prokobiecy od lat, pracuje nad stworzeniem systemu wsparcia, który obejmuje nie tylko legalną aborcję w uzasadnionych przypadkach, ale także szeroko dostępne wsparcie psychologiczne, medyczne i społeczne dla każdej kobiety. Na koniec, dla wszystkich tych, którzy mają wątpliwości, po której stronie się opowiedzieć, powiem jedno. Nie kombinujcie, nie kalkulujcie, miejcie odwagę stanąć po słusznej stronie.
Przewodniczący, pani komisarz. Raport Komisji ONZ na temat sytuacji kobiet w Polsce jest druzgocący. I nie trzeba za bardzo wchodzić w szczegóły tego raportu, aby zrozumieć tę konkluzję, bo jest ona bardzo prosta. W Polsce łamane są prawa człowieka. I to jest ta konkluzja po prostu. Ten raport mówi o tym, że w Polsce, czy teraz, czy sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 roku, łamane jest nie jedno prawo, ale wiele praw kobiet, do których Polska się zobowiązała już w 1980 roku, ratyfikując konwencję ONZ-u. Łamane jest prawo do niedyskryminacji i równości, prawo do prywatności, prawo do integralności osobistej, prawo do godności, prawo do zdrowia fizycznego i psychicznego, prawo do dostępu do usług zdrowotnych, prawo do autonomii reprodukcyjnej i prawo do dostępu do informacji dotyczącej planowania rodziny. To jest cały czas taka Polska. Polska roku 2024. Niestety nadal po wygranych wyborach nie mamy tych zmian, o które walczyły młode Polki i młodzi ludzie ogólnie.
Drodzy Państwo, pracuje ze mną Jessica, tu w parlamencie, 25-letnia Polka, która rok temu wymyśliła w kampanii wyborczej akcję Dziewczyny na wybory i zaangażowała tysiące kobiet do tego, aby zmienić władzę. Spytałam ją wczoraj, co by powiedziała tym politykom w Polsce, którzy nie chcą tych zmian wprowadzić. Cytuję, co powiedziała. Chcę wam powiedzieć, że jestem wkurzona, rozgoryczona i po ludzku zmęczona. Nie po to mobilizowałyśmy miliony kobiet, by głosować w ostatnich wyborach. Nie po to szłyśmy w setkach protestów, by słyszeć, że w tej kadencji wciąż nie da się przegłosować depenalizacji oraz legalnej, bezpiecznej aborcji. Ja mam prawo, by żyć i chcę żyć w kraju, który kocham i walczyć w nim o znacznie więcej niż o prawo decydowania o sobie. Ile jeszcze? No właśnie, szanowni panowie, ile jeszcze będziemy czekać?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, irytuje mnie, że polskie prawo aborcyjne określane jest jako piekło kobiet. Irytuje mnie to dlatego, bo kwestia nienarodzonych dzieci jest zupełnie pomijana. To przecież one są skazane na śmierć. I właśnie dlatego ten aborcyjny fanatyzm tak bardzo mnie obrzydza. Restrykcyjne przepisy aborcyjne nie dyskryminują kobiet, aborcja nie jest prawem człowieka, a ONZ i Unia Europejska nie mają prawa ingerować w polskie prawo aborcyjne, bo Polska jest państwem suwerennym. Nie zapominajmy, Polska jest krajem katolickim i mam nadzieję, że Polska pozostanie katolicka. Jest haniebne, że polska lewica i polscy liberałowie wykorzystują Unię Europejską do atakowania własnej ojczyzny. Jeśli naprawdę chcecie doświadczyć piekła kobiet, to zapraszam do Niemiec. Podczas gdy 19% kobiet w Polsce padło ofiarą przemocy fizycznej lub seksualnej, w Niemczech ten odsetek wynosi 35%, a więc prawie dwa razy tyle. To nie w Warszawie kobiety są gwałcone zbiorowo przez migrantów, to nie w Krakowie schroniska dla kobiet pękają w szwach, to nie we Wrocławiu kobiety nocą boją się wyjść na ulicę, ale w Berlinie, w Hamburgu, w Kolonii i Frankfurcie. To właśnie tam mamy piekło kobiet, w Niemczech, a nie w Polsce.
Państwo, Polska jest państwem, w którym nie wolno mordować dzieci. Również tych jeszcze nienarodzonych, a kobiety w Polsce są bezpieczne. Tak, kobiety w Polsce są bezpieczne. My w Polsce bronimy wszystkich swoich obywateli przed barbarzyńskim prawem zezwalającym na mordowanie kogokolwiek w imię lewicowej ideologii. I to jest hańba, że poseł do Parlamentu Europejskiego wybrana z Polski, z mojej Wielkopolski, poseł znana z zakłócania obrzędów religijnych, domaga się dziś przed całą Europą, żeby w Polsce wprowadzono prawo, które ostatni raz obowiązywało za niemieckiej hitlerowskiej okupacji. Okupacji, która wysłała na pewną śmierć miliony Polaków i Żydów. Gdyby Unia Europejska trzymała się fundamentów cywilizacji europejskiej, to dziś nie debatowalibyśmy nad prawem do zabijania, ale debatowalibyśmy nad prawem do szacunku dla każdego życia, szczególnie dla tego poczętego.
Polacy będą bronić cywilizacji życia, będą bronić najsłabszych. A wy, unijni barbarzyńcy, odczepcie się od nas i nie narzucajcie nam swojego eugenicznego prawa. Dziękuję.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Marlena Maląg.
Szanowny Panie Przewodniczący, Polska jest demokratycznym państwem prawa, gwarantującym kobietom i mężczyznom równość w każdej dziedzinie. Formułowanie zarzutu tutaj o braku równości kobiet i mężczyzn wobec prawa, czyli rzekoma dyskryminacja kobiet w zakresie swobodnego, świadomego decydowania o posiadaniu dzieci, jest sporym nadużyciem. Po raz kolejny pod pozorem walki z dyskryminacją wprowadza się treści ideologiczne godzące w wartości chrześcijańskie i propagujące politykę liberalną. Aborcja jest dramatem, dramatem matki i zabójstwem dziecka. Unia powinna się skupić na działaniach, które powinny wesprzeć matkę, aby nie musiała się decydować na takie działania i na takie kroki. Aborcja to nic innego jak przejaw dyskryminacji wyłączający przede wszystkim przesłankę ochrony życia dziecka poczętego. Każdemu powinno przysługiwać niezbywalne prawo do życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Dziękuję bardzo.
Zarodek, embrion, zlepek komórek. Takich nazw używają aborcjoniści, żeby odczłowieczyć nienarodzone dziecko, odebrać mu godność, wmawiając nam, że jego zamordowanie to żaden problem. Domagacie się legalnej aborcji, bo zdążyliście się już urodzić. Czy mielibyście odwagę spojrzeć w oczy dziecka, którego matka nie uległa waszej presji, nie dokonała aborcji i powiedzieć mu: gdyby to ode mnie zależało, byłbyś już martwy? To najzwyklejsze bestialstwo. Kłamiecie, że prawo, które chroni życie nienarodzonych dzieci, prowadzi do śmierci matek. Według danych WHO Polska posiada jeden z najniższych wskaźników śmiertelności kobiet w ciąży. 2 zgony na 100 tysięcy urodzeń. To wciąż o 2 za dużo. Ale w Niemczech, w Belgii czy nawet w USA, gdzie prawo aborcyjne jest zliberalizowane, ten wskaźnik jest o wiele wyższy. Cynicznie gracie na emocjach, wykorzystując ludzkie tragedie, wmawiając społeczeństwu, że kobiety umierają, bo nie mają prawa do aborcji, zupełnie pomijając inne czynniki. Ilu z waszych posłów w Polsce zaangażowało się w pracę zespołu do spraw opieki okołoporodowej? Zero. Za to wyśmiewacie polityków Konfederacji, że pomagają matkom na porodówkach. Jak aborcyjne organizacje w Polsce typu aborcyjny Dream Team, który wspieracie, poleca radzić sobie z abortowaną ciążą po 12 tygodniu? Cytuję.
Spuścić w toalecie, zakopać, wyrzucić do śmietnika. Jak bardzo trzeba nienawidzić rodzaju ludzkiego i samego siebie, żeby uważać to za normalne. Żadna władza, żadna organizacja międzynarodowa, żaden raport nie ma prawa nakazywać nam zabijania nienarodzonych dzieci. Konstytucja RP zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia, także tego w łonie matki. Mówienie o aborcji jak o prawach człowieka to zło w najczystszej postaci. To świadectwo moralnego upadku części naszej cywilizacji. Jako matka dwójki dzieci zawsze będę stać w obronie życia nienarodzonych dzieci, w obronie cywilizacji życia przeciwko cywilizacji śmierci. A tak wyglądają dane śmiertelności kobiet w ciąży w Polsce. Bardzo proszę.
Szczęść Boże. Laudetur Jezus Chrystus. Po pierwsze, odrzucam tę debatę jako bezczelną uzurpację ze strony przemocowej większości tej Wysokiej Izby. To jest ingerencja w sprawy wewnętrzne niepodległego państwa, suwerennego narodu polskiego. Precz z eurokołchozem i jego nieustannymi ingerencjami, mieszaniem się w wewnętrzne sprawy naszego państwa i narodu. Po drugie, z dumą przypominam, że jestem jednym z tych polskich parlamentarzystów, którzy mieli zaszczyt złożyć podpis pod tym wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, którego uwzględnienie poprawiło znacznie stan bezpieczeństwa życia ludzkiego w Rzeczpospolitej Polskiej. Jestem z tego dumny, bo tam, gdzie mali nie są bezpieczni, tam nikt nie jest bezpieczny. Tu w tej Wysokiej Izbie, pani przewodnicząca, tu w tej Wysokiej Izbie jest sporo osób, które traktuję jako niedoskonałe, obarczone pewnymi deficytami moralnymi, intelektualnymi.
Thank you very much. Thank you very much. Your time is gone. You have to stop now. And the
Mikrofon mówcy został wyłączony przez przewodniczącą.
now you have to stop now, Mr.
Musi pan w tej chwili zakończyć pana wypowiedź. Zakończył się czas na pana wypowiedź, panie Braun.
W Polsce prawo do aborcji przysługuje kobietom w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia oraz w przypadku ciąży pochodzącej z czynu zabronionego. Wiele kłamstw tu padło w tej kwestii. Przypominam też, że ostatnia próba liberalizacji tego prawa już za rządów Donalda Tuska nie powiodła się. A to najlepiej pokazuje stosunek polskiego społeczeństwa do tej kwestii.
O dzisiejszej kondycji Europy wiele mówi fakt, że podejmuje się działania mające na celu ochronę zwierząt, a zapomina się o obronie podstawowego prawa człowieka, czyli prawa do życia. Znaczące, że dziecko nienarodzone ma zdolność prawną, a tymczasem podważa się jego prawo do życia. Zamiast wojować o legalizację aborcji, powinniśmy skupić się na tym, jak pomóc samotnym matkom, jak uświadamiać mężczyzn, by nie opuszczali partnerek w obliczu niechcianej ciąży, jak motywować społeczeństwo do troszczenia się o los dzieci, które są naszą przyszłością. Zajmijcie się państwo lepiej dyskryminacją kobiet, które jeszcze się nie narodziły, bo one też mają prawo do życia.
Merci beaucoup.
Dziękuję.